Hejo, hejo kochani! Dzisiaj przyszedł czas na kolejną zabawę, na kolejną metamorfozę laleczki LOL Surprise. Tym razem nie będzie klejenia ani malowania, tylko będzie szycie, bo postanowiłam zrobić strój pandy. I będzie to podejście numer 2 do zrobienia stroju pandy, bo pierwsza panda jest schowana tutaj za moją ręką. Powiem Wam, że wyszła okropnie. Chłopiec przeszedł nieudaną metamorfozę. Wygląda bardziej jak jakaś owieczka albo jak jakiś baranek. I stwierdziłam, że teraz strój pandy uszyję. Tak jak zrobiłam ten strój misia, tak samo dzisiaj uszyjemy strój pandy z tego kawałka materiału. Uwaga, uwaga! Jak myślicie, z czego będę szyła? Z prawdziwej czarnej skarpetki! No właśnie, pamiętajcie, aby przed takim szyciem wyprać tę skarpetkę. Ja mam jedną skarpetkę nie do pary, zobaczcie, jest idealnie czarna. Oj, trochę ma kłaków. Nie przejmujcie się, to są włosy mojego kota. To co? Ucinamy dół. Z takiej skarpetki można też zrobić stroje dla OMG. Ja kiedyś chciałam takie robić. Jak chcecie, to napiszcie mi to na dole w komentarzu. No dobra, zobaczcie. Mamy materiał. Jak rozetniemy tak skarpetkę, to tego materiału jest naprawdę dosyć sporo. Czas teraz na mojego modela. Tam, taram, taram! To jest ten oto chłopiec, zupełnie nagi, więc nie zaglądajcie mu tutaj zbyt wszędzie. Połóżmy same ciało i teraz musimy odrysować kształt. Tylko wiecie co? Ja mam czarny pisak do czarnego materiału. Nie wiem, czy się to uda, ale nie, słuchajcie, o, widać. Widać coś tam. Dobra. Tutaj między nogami jeszcze. Odrysowujemy. No dobra, jest pierwszy strój. Teraz muszę odrysować dokładnie drugi taki sam i to wyciąć. Te stroje są naprawdę mikroskopijnych rozmiarów. Zobaczcie. Dosłownie mini, mini jest ten rozmiar. Przecięłam również tutaj nóżki. Nie wiem, czy nie za mocno, no ale trudno. Teraz czas na igłę z nitką. Ja już tutaj mam nawleczoną. Oczywiście czarną nitkę, wiecie, żeby ładnie wszystko było tutaj niewidoczne. Musimy złożyć ze sobą te dwa materiały. Sprawdzamy w ogóle, czy one są równe. A następnie musimy to ze sobą zszyć, moi drodzy. Chyba zacznę od rękawków. Ja akurat szycie bardzo, ale to bardzo lubię. Sprawia mi to wielką przyjemność. Nawet czasami wolę takie szycie niż, wiecie, klejenie, wycinanie, bo to efekt jest naprawdę super. A jeżeli Wy macie problemy takie z szyciem, to pamiętajcie, że również z innych materiałów możecie wykonać właśnie takie stroje.
Ależ to śmiesznie wygląda. Mini kubraczek jest już uszyty, fajny, taki elastyczny. Teraz czas przewinąć go na drugą stronę. I słuchajcie, przewijamy. To nie będzie takie łatwe, bo musimy przyłożyć nóżki i rękawki, ale spokojnie, dacie na pewno radę, jak będziecie to w domu robić. Żeby Wam było łatwiej, to proponuję Wam w ten sposób wypchnąć te nóżki, na przykład nożyczkami albo jakimś innym przyrządem. To samo z rączkami. Rączki to w ogóle to jest jakieś maleństwo, które tutaj uszyłam, ale wkładam, chwytam końcówkę i ją po prostu wyciągam. Uwaga, czas na wielką próbę. Wcześniej udało mi się tutaj wcisnąć tego chłopca i zrobić z niego misia. To mam nadzieję, że teraz też się uda. Słuchajcie, wciskamy nóżki, wciskamy rączki. Oczywiście tutaj przy tych rączkach i przy szyi zaraz będziemy to szyć jeszcze, ale ej, no zobaczcie! Pasuje idealnie. Teraz tylko potrzebujemy kolejną nitkę. O, w ten sposób, wiecie co? To jest za krótki ten sznureczek, więc sobie nałożę i zszyjemy tutaj właśnie te boki. Taram, taram. Tak wygląda strój już uszyty. I pamiętajcie, w każdej chwili możecie go ściągnąć z Waszej laleczki, więc ja nie niszczę laleczek, tylko szyję dla nich strojem. Tak samo jak w przypadku tego misia. Sprawdźmy, gdy nałożę głowę. A, zobaczcie, jak śmiesznie. Brakuje jeszcze tylko białego brzuszka. Zaraz wymyślę, z czego go tutaj zrobić i na pewno jeszcze czegoś na głowę. I tak sobie myślałam, czy nie wykorzystać tej czapki.
Jak wiemy,
Panda ma biały brzuszek, więc potrzebujemy jakiegoś białego materiału. Ja akurat wybrałam sobie tutaj białą gąbeczkę.
I potrzebujemy takiego białego kółka. I on wyląduje na samym środku brzucha naszej pandy, tak jak w przypadku, gdy robiłam tamtego miśka. Wiecie co? Zobaczcie. <laughs> Cały czas robię dookoła tak, żeby wyszedł mi idealny kształt. I mamy kółeczko i teraz ono wyląduje na samym środku brzuszka. Musicie przyznać, że <laughs> to wygląda naprawdę zabawnie. Mega się uśmiałam, jak szyłam to i gdy włożyłam mu głowę, to stwierdzam, że wygląda bardzo śmiesznie teraz ten chłopiec LOL Surprise, LOL Surprise Boys. Czas teraz na głowę. Panda oczywiście ma głowę, wiecie, białą. Chyba, tak? Tak, tak. Białą i czarne uszy i czarne oczy. Tylko co ja mam teraz zrobić? Czy faktycznie obkleić tę czapkę, tak jak to było w tym przypadku? Bo tutaj to akurat nawet fajnie wygląda, tylko że ta czapka jest nieco mniejsza teraz. Czy użyć tej? Mam takie małe skrawki białego materiału. Zobaczcie, jest taki milutki puchatek i równie dobrze mogłabym obkleić głowę tego chłopca i również by to fajnie wyglądało. Może właśnie obkleimy mu głowę? A co tam, słuchajcie. Nie wiem czemu, ale teraz mi to trochę przypomina niedźwiedzia polarnego, jak tak patrzę do góry. Chociaż wiecie, dół jest czarny. I jak Wam się podoba? Czas teraz na uszy, uszy, uszy prawdziwej pandy. Tylko nie wiem, czy te uszy nie są troszeczkę za duże. Z tego, co mi się wydaje, to panda ma małe uszy. Mogę oficjalnie powiedzieć, że strój mojej pandy jest już gotowy. Czas teraz tylko na odrobinę czarnej farbki. Biorę sobie kawałek jakiegoś tutaj podkładu. Dosłownie kapka tej czarnej farbki i najmniejszy pędzelek, jaki tylko mam. Czyli ten mój już taki słynny, którym zawsze maluję oczy. I bierzemy to wszystko na końcóweczkę. Jak myślicie, co ja będę robić? Oczywiście spróbuję zrobić nosek mojej pandy. Chodź tu, przepiękny misiu.
I daj się pomalować. Wiecie, coś takiego w zupełności wystarczy. Tak, żeby nie przesadzać, w końcu misie mają właśnie jakieś takie fajne, śmieszne noski. O, możemy go troszeczkę tak na boki. I myślę, że w zupełności wystarczy. Jeżeli chcecie, możemy zrobić jeszcze różowe policzki. Tadam, tadam! Metamorfoza skończona. Moja panda jest już gotowa. Sami teraz ją ocencie na dole w komentarzu. Może bardziej podoba Wam się ta panda niż ten słodki brązowy misiu. Pamiętajcie, aby zostawić na dole komentarz i postawcie ocenę tej dzisiejszej metamorfozie. My słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Pa, pa!